Hej. Idę zamknąć kury. I jest taka godzina. O, akurat dwudziesta trzydzieści. trzydzieści jeden już. A kury jeszcze chodzą. Bo dostały tutaj jeszcze taką kolacyjkę. Resztki z domu. Dzisiaj nie wiem przez co, ale kaczucha się skaleczyła. No może nie skaleczyła, ale albo o coś czerwonego sobie zahaczyła, albo, albo po prostu wiecie co? No bo ma taką plamkę czerwoną, albo po prostu tutaj jest taka siatka, która czasami tak barwi mocno, jak coś jest na przykład mokre, no to wezmę tutaj i o, jest trochę brudne, może nie było widać, ale jest trochę brudne, to może kaczucha się kąpała i po prostu y, o siatkę otarła, bo puściłem je, no zawsze będę teraz puszczał już y, tutaj i tam jest taka nie, nieosłonięta oto, bo zabrakło już siatki. No, to pewnie otarła sobie, albo krewka poleciała. No to jeszcze nie zamknę kur. Zobaczymy sobie do przepiórek. Dzisiaj nie było jajka żadnego, yy, ale no co? Ale nie było jajka od przepiórek, ale zobaczymy. Na pewno zniesie mi ta, bo ona znosiła mi y, y, raz mega rano, y, teraz to jakoś o dwudziestej pierwszej nawet trzydzieści znosi lub rano. No to zobaczymy, czy ta przepióreczka coś dla nas przygotowała, bo to jest kogucik i kurka, która rano albo wieczorem mega znosi jajka. To ja otwieram i widzimy się zaraz. Dobra, już otwarte, zabezpieczenie jest. To też. No i nie ma jajek. Nie ma jajek.
Na co przepióra, co, co, co? Dobra. Nie ma. Dobra. Wsypię im. No. A co? Co to jest? To jest jajko. Co? Jak? Jak? Co? O, kogut już skakuje pewnie. No, kogut. No ale takie jajko. Aha. Możecie mi powiedzieć, czemu takie jest? To jest jajko. Co? Bo to nawet widać takie coś, z czego powstaje kurczak. Taka biała plamka tu. Widać? No i tu jest żółtko normalnie. Co? Takie jajko by się... No możecie nam, mi napisać w komentarzach, jak będą dostępne, czy takie jajko by się nadawało do inkubacji. Pierwszy raz takie jajko mam. W ogóle tak. Pierwszy raz w moim życiu takie jajko jest. No co? Wiedziałem, że to zrobi. Nie ma jajek już? Nie. Tutaj tylko jeszcze... Te są pozaznaczane. No to tutaj są... O nie, chyba pękło. W takim kożuchu jest. Chyba tak. Nie wiem. Tak, pękło trochę. Ale to nic. Dobra. No to od perliczki i, i od kurki. W ogóle już dzisiaj zbierałem jajka. No to dziwna sytuacja. Możecie mi napisać, czemu takie. Ja odkładam tu takie dziwne jajko. Dobra. Ty przepiórka mi nie wyskakuj, bo ty umiesz wyskakiwać. Dobra, ja to wysypię. Tutaj. Coś sobie wyskubię z tego najwyżej. Może kaczka sobie zje. No, ty, mówię o tobie, kaczka. Tak, o tobie. Kurczę, słaba jakość, bo jest tak ciemno już trochę. No, nie jest ciemno, ale już jest tak trochę ciemno. No, robi się ciemno. Co, kaczucha, co? Nie zauważyłaś mnie?
Może jak będę na targu, to nie wiem, czy kupić. Jak tata się... No jeszcze pogadam z tatą, to może kupimy koleżankę tej oto kaczuszce, tej pani. O, mówię o tej, bo żadnej innej nie mam. No to zobaczmy, czy coś tutaj kopało. Pod tym. Nie, nic nie kopało. Możecie mi napisać, jak będą jakby dostępne komentarze. Czemu takie jajko? Dobra, ja... Ojeju, zegarek. Sypuję przepiórką jedzonka. Trochę kukurydzy wezmę od kur, bo jeszcze jej trochę mam. Nie powiedziałbym, że dużo, ale jeszcze to coś tam mam. O. Ciężko się nabiera, bo tutaj zegarek się zaklinuje. O, jest. No już taki proszek trochę. Tutaj jest tego proszku już trochę. No ale i tak jeszcze tego jest. Bo tutaj już jest dno. Tu. To już jest dno. Ja tym przepiórkom wsypię teraz trochę więcej niż zazwyczaj. Bo zawsze jak patrzę do nich rano, to nie mają jedzenia. <laughs> No mają tam niby jakieś okruszki lub... No, okruszki. Po prostu taki proszek. Ale to i tak mało tego. No, co się pchasz tutaj? Dobra. Wodę mają? Mają. Mają jeszcze sporo. Tylko tutaj na filmie nie widać za bardzo. No. Już je. Świeżutkie jedzenie, więc je. Dobra. Ja tutaj zamykam. Więc widzimy się zaraz. Dobra. U przepiórek jest fajne to, że nie trzeba zamykać, tylko po prostu normalnie jest. Im i tak nie jest za zimno, bo one się przykrywają tak nawzajem. Jest im ciepło. Już mi tak nie dziobiesz, co? Już mi tak nie dziobiesz.
Dobra. To by było na tyle w tym filmiku, bo prawie dziesięć minut samego zamykania, więc pa. Dobra. Jutro zbiorę te jajka. Do następnego filmu. Pa. Psst. Jeszcze coś tam powiem wam. Zobaczcie. Kurczę, myślałem, że uda mi się złapać. Ale ta jeżębiata już ma fajny grzebień. Naprawdę fajny. Zobaczcie. No nie widać. O, ale teraz sobie przejdę tu. No, widzicie, jaki fajny grzebyk ma już? Spory. O, kaczucha. Już wszystkie zwierzaczki mi tutaj się nauczyły wchodzić. Więc fajnie, nie ma, nie ma żadnego zaganiania. O. Pani zawsze jest wnerwiona, jak się patrzy, ile jajek jest pod panią. Dobra, to by było na tyle. Roska też ma fajny grzebień. Pa. Każda kura chce, chce na wysoką. Więc pa. No, ile razy ja już powiedziałem pa. Dobra, tak naprawdę pa. Do, do następnego filmu. Pa. Dobra, pa pa.